trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Ja sobie jeszcze kurwa zrobię tak.
Chodź, mam kamzy, chodź, mam kamzy.
Masz ammo?
Ta, ta, ta. Masz na ziemi. Chodź, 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 chodź. Klamę ci dałem, czekaj, nie to.
Konopa, twoi koledzy nie są święci, kurwa, bo to jest przesada, kurwa, szukania chuja do dupy po mieście, kiedy my jeździmy autem.
Tam jakaś laska w środku.
Jestem inaczej ubrany, nic nie mówię.
Skroiłeś tam wszystkich?
I ciekawy jestem, co bym zrobił, co by zrobili, jakbym się poddał.
Nie, nie, jednego tylko. Kamzy.
Co by rozstrzelali mnie? Ale Konopa, kurwa. Różnica jest taka, Konopa, że my za wami na mieście nie jeździmy w kółko z jakiejś totalnej pizdy, Konopa. Ja jechałem sobie na